Kupiłem nowy karnet zadymiarski. Plus. Plus. Patrzcie na to. Co jest grane? Ładowarkę puściłem na chomika. Sorry, Lilka. <clears throat> A to tutaj kabelek upadł mi, a to już wyjąłem. Ja już ten raz otwierałem. Jestem przyzwyczajony. Ojej, monetki, monetki. Ile tego? A. Nie wiem, czy Cordeliusa odblokuję. Bo mogę odblokować chyba. Jeszcze monetki lecą. To może odblokuję. I będzie fajny odcinek. O, ten, U. I możemy wybrać. Ale ja chyba wybiorę to. Wbiło na nasze konto. Moje znaczy. To nie wasze, no wiecie. No bo to jest moje konto, wiecie, tak ten, by chcieliście ten mieć ten karnet. Nie wiem, czy macie, czy nie macie. Mam nadzieję, że macie. Kurde. Dobra. Najgorsze, że nie mam Sandiego. Najgorsze, że nie mam Sandiego. Jakby miałem, to by było fajnie. I mamy to przebranie.
Calm down, everyone.
Wymaga zadymiarza Sandy. Będę miał nowego zadymiarza Sandiego. Nie, może później. Serio później, stary. Później, stary. O, niechcący otworzyłem.
Calm down, everyone.
To. A to.
Calm down, everyone.
Ten. I star dropy. Szkoda, że nie mam kota, by otwierałem łapką kota i podmucham na star dropa. Dobra. Dobra, same takie star dropy były. Otworzyłem. By mieliśmy nowego zadymiarza. Ale zrobię to. Cordelius wbija na moje konto. Mamy Cordeliusa! Mity!
Ja na dołga.
Going in at the deep end, my dudes. Yay! Woohoo!
Nie wiem, czy przełączyć, ale nie przełączam. I jesteśmy coraz bardziej kita bliżej. Właśnie tak. Mam nowego zadymiarza. O tak. To przybranie jest idealne. Dobra, mam nadzieję, że to na tyle. Pa, pa. Zostawcie suba.